Hej, to jest ciąg dalszy misji fabularnej, w której naszym zadaniem jest dostanie się do tajemniczej wieży obcych.
If his plan extract
Dzięki temu, że odnaleźliśmy i uratowaliśmy skórę agentowi De Silva, pomoże on nam się tam dostać w jakiś tajemniczy sposób. Ściągnie na siebie uwagę wroga, kiedy będziemy przy stacji benzynowej. Ciekawe, co planuje. Wyglądało, jakby planował popełnić samobójstwo, ale miejmy nadzieję, że żeśmy mu wybili ten pomysł. Tutaj jakaś notka przy grobie. Dobra. Otwarte, pseudo otwarte tereny. Zobaczmy, czy coś ciekawego tu jest. Za rogiem. Właśnie do tej wieży tu musimy się dostać. O, co to? Trzęsienie ziemi. Co się dzieje? Właśnie jakieś dziwne dźwięki. Wow! <laughs> Co to jest? Wow, i kolejne. Tu, wow. Zaczyna nadawać. Niedobrze, niedobrze. Do jasnej cholery, co to jest?
Doctor.
We are, Carter. The power necessary for that sort of terraforming.
<laughs> Haha, to są wieże do terraformingu.
We can't take For now, we stay focused on getting that
No ładnie, no ładnie. To aż na taką skalę tu idzie, no pięknie. Nasz cel misji przed nami jest właśnie ta wieża.
Looks like New Mexico got its own sky.
<laughs> Tak, no, Nowy Meksyk ma własne drapacze chmury, no. Szkoda, że nie ludzkie, tylko kosmiczne. Prawo, lewo. W prawo mamy iść, jest ścieżka w lewo, zajrzyjmy sobie, co jest po lewej stronie. Jakiś obóz. Domek na drzewie, o jakieś zwłoki dziecka. Z pistoletem albo jakieś kobiety. No, widać, że się żegna z kimś. Wow! A ty co tu robisz? Dawaj, dawaj, gin, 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 gin. Szybko. O, dobrze. Bo pewnie pomoc jeszcze wezwał albo coś. Jak w tą stronę, ciekawe co to było. O, a jakiś przycisk. No pewnie skubany chciał pomoc wzywać. O, schemat, co my tu mamy? On zwiększa damage przeciwko wrogom, którzy mają tarczę. No, nie wiem, czy się mi przyda, może któremuś agentowi dam. Mój plecak na razie jest w sumie najlepszy, najbardziej pasuje do mojego stylu gry. Jakieś osiedle domków wchodzimy. Może jakaś impreza przy basenie będzie. Hehe, balony.
Gray spotted.
Przedostajmy się niezauważeni. Rozstawmy agentów jeszcze w miarę po cichu. Może tu jest... No, rozstawmy ich, to będzie lepszy pomysł. Niech wejdą w naszą zasadzkę. Damy z zewnątrz. Jeden już. Super, nie zauważyli nas. Dobra. Teraz tak. Zaminujmy tu teren.
Mind that area.
Zobaczmy, jak się spisze nasza nowa zabawka. Dajmy ją maksimum do przodu.
Set up a turret.
No. Nie mogę podnieść działka, no szkoda. Może później. Wyrzućmy zabawkę naszą.
Deployed. Turret in place.
Dajmy, skup się na outsiderze. Ty też się skup na nim.
On your target.
Mogę już podnieść działko? No ja chcę podnieść działko, no. Dobra. Super, w minę wlazł jeden. Podnieśmy działko. Z góry będzie łatwiej ich ostrzelać. Padł. Zmieńmy broń na bardziej precyzyjną. To spróbujmy kolejne posiłki spowolnić. W tym czasie, kiedy działko ich ostrzeliwuje, przysuńmy agentów jak najbliżej się da. Działko jeszcze żyje, super. Uniknęliśmy granata. Pięknie. Tu rzućmy przeszkadzajkę. Bob poszedł, tak jest. Skup się na tym tarczy. Ty na shield commanderze. Ja też się na shield commanderze spróbuję skupić. O, dobrze, ten się tu napatoczył. Są coraz bliżej, może mina. No, ten chyba oberwie miną. Shield Commander jest zajęty blobem. O, padło nam działko, szkoda. Dobra, zniszczmy towarzystwo, jakie ma. Ogłuszmy ich.
Super, jest zajęty nadal Bob. No, Bob się przydaje. O, granat. O, sorry Bob. Uciekaj, uciekaj. A. Jeszcze jeden. No już zdołał rzucić granat. Ech. Dobra. No, to nie koniec walki. Potrzebna będzie amunicja. Przeładujmy. Dobra, i idziemy do przodu. Granat pełna. Nie widać przeciwników. A, są. Jest trójka. Dobra. Na mnie. Podejdźmy najbliżej, jak się da.
Ready. Visual contact.
Tak, jest trójka tam z przodu.
Behind cover.
Ty podejdź z prawej strony.
Hit down, sniper.
Ty będziesz... No. Snajper, o tak, snajper w pierwszej kolejności jest dość uciążliwy. A, w miarę mało życia. O, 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 a! Mina, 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 mina.
Put a mine there.
W razie jakby spróbowali nas
Get its attention.
obejść, sflankować. Ustawmy działko. Prawda?
Put up a turret.
Jeszcze rzućmy Boba.
Blob deployed. Gun deployed.
Tu jakby będzie jeszcze tędy to.
Drop a scatter there.
Zostań oślepiony. Skupmy się na Outsider Elite. Dobra, padł. Tam się tłuką. O. No, działko znowu padło. Po walce życie się nam odnowiło. Zbierajmy zapas amunicji. Nigdy nie wiadomo, co się czai za rogiem.
O, mina, mina, spokojnie. No, dobra. Żeśmy ją rozbroili. Pistolet laserowy. Nie. Ta amunicja mi się przyda. O, jakieś ślady. Ktoś tu stawiał opór. Cofał się do domu. Dość porządnie ranny, pewnie było sporo krwi, ale nie wiem, nie możemy mu pomóc. No szkoda, pewnie już nie żyje. O, jakaś nowa broń. Co to takiego? Uuu, wygląda mi na wyrzutnik granatów. Jakiś launcher, blaster launcher. Tak, wystrzeliwuje rakietami, ale tylko trzyma. Przeładujmy. 4 w magazynku, no trochę mało.
We must be getting close to their perimeter. I hope De Silva's
No, zbliżamy się chyba już do stacji benzynowej. Miejmy nadzieję, że De Silva jest jeszcze przytomny na umyśle. Faktycznie nam pomoże wprowadzić jakieś zamieszanie.
De Silva, we're getting close to their main defenses.
In position. Get their attention. I'll take care of the rest.
Spoko, nie ma sprawy. Tylko nie rób nic głupiego, proszę cię. Zamieńmy sobie na snajperkę. Cześć! Uśmiech. O, prawie całe życie.
And Carter, good luck.
Dobra, to i padł. Ło, tam jedzie agent Silva? Chyba, mam nadzieję, że nie. Ło! A nawet jak tak, to dał im popalić.
That ought to give us the distraction we need. Good work, Nico.
O, żyje. O, ale już niestety się zwiesił.
You too, Nico. We'll get you home safe, I promise.
Ale zakończył z klasą.
Defenses are down, Carter. Patrols are already leaving the tower entrance. I'll drop off Weir and evac De Silva. You just make
Dzięki, Barnes, że pomożesz nam. Zostawisz nam doktorka. Zabierzesz naszego przyjaciela. No. Chyba shotgun. Może amunicja się przyda. Tak, shotgun. No, trochę amunicji.
Bunch of balloons.
O, bloby. Gin. Dobra. Ciekawe, czy będzie więcej. Miejmy nadzieję, że nie.
Kolejne poniszczone miasto, przedmieście jakieś. Shotgun, nie, nie lubię shotgunów. Ewakuacja, objazd, no niestety my idziemy pod prąd. No. Cicho, cicho, kosmici się znęcają nad swoimi podwładnymi, można powiedzieć, co tu, czego zacząć. Działko dajmy na początek. Dajmy kolejną minę tu w środek. Spróbujmy tych tam ogłuszyć. Za daleko tobie. Skup się na tym. O, jeszcze ich pchnijmy. A ja rzucę sobie przeszkadzajkę. Niech zajmie ich uwagę.
Then let's finish them off.
Tak jest, wykończmy ich. Działko w górę, są osłonięci. W miarę szybko powinni padać. Tak, już dwóch padło. Trzeci, super. Wychyl się, wychyl się, koleżko. Teraz tym działkiem to padają jak muchy. Jakby nowy członek drużyny. Ups. Chyba za wcześnie to powiedziałem właśnie. Rozwalili nam członka drużyny.
Fire! Come on, you dumb bastards! Take it out! Firing on your target!
Wszystkie umiejętności mają teraz cooldown. No to chwilę będzie ciężko. Dobra, padł. No, granat w którą stronę? Tu zaminujemy teren.
Mine deployed!
Spróbujmy tu jeszcze oślepić.
Attack!
Ja się skupię na tym. Ta trójka padnie czy nie?
Keep the pressure on them!
Nie, nie padła. O, chociaż jeden chyba oberwał od miny trochę. Tak, pchnijmy ich.
Knock them around! Get back! Focus on that target!
Super. <laughs> Gincie, padacie teraz jak muchy. Ło! Posiłki to wiecie. Zwykłe mięso armatnie w tej chwili to może mi naskoczyć. Przesuńmy ich bliżej. Zdobądźmy trochę terenu.
Attack!
Dobra, padł.
Ty w tego. A ja się skupię na kapsule. O, nie podchodź mi. Kurde, w swojego 3 rakiety władowałem. Co za kretyn.
Mine that area.
Oślepmy ich jednocześnie, aby mina wybuchła. <laughs> Super. Działko dodatkowo. No i nie zdążyłem zdjąć. Nie w swoje działko. No o kurde, sektopod. Nie wiem, czy to on zdjął działko, czy ja zdjąłem. Przez pomyłkę. Ciężko będzie. O, teraz faktycznie. Nie wiem. Nie wiem, daj mi pomyśleć. Podnieśmy sektopoda. Trochę czasu zdobędziemy. W nogi. Pad 1. Ciśnijmy granaty. Podleczmy, abym nie musiał ich wskrzeszać, reanimować. Rzućmy przeszkadzajkę, rzuć gdzieś tam minę w środek, cokolwiek.
Lay down a mine. Repositioning.
Chyba kolejne posiłki idą, bo kapsuła ma tarczę na sobie.
Scatter on that spot.
Ciebie przestawmy tu.
Get down. Going now.
No, a za dużo. Wal w tą kapsułę. Wal, ile wlezie. Dobra. Padł. Super. Sektopod zajął się naszym blobem, a granat? Uff, blisko było. No i padł mi agent. Ech. I nie mam amunicji, czy mam jeszcze trochę. Dobra. Podnośmy. Gdzieś trzeba za ścianą się schować. Przenieśmy naszych kompanów trochę bliżej. Zaminuj tu teren. Ciekawe czy
Put a mine there.
się schowaj tu. W razie jakbyś padał, bym miał blisko do ciebie. Sektopod widzę, że tam zainteresował się bardzo blobem i bardzo dobrze. No. Ja go na odległość wykończę. O, jasna cholera. Mówiłem.
He needs help. I've got him. Cover me. Alley-oop.
W górę. No. Tym też się skończyło. Nie mam. Aha, naboje. Ech, trzeba wziąć snajperkę. Znowu pod agent. Podnieś go, kolego.
Help that agent.
A ja Super, zdjąłem go przez szybę. No, tu już ciężko było, jak amunicja się pokończyła. Uzupełnijmy zapasy. O, nawet agent awansował.
Then let's move.
Komando. Co on ma za perka? Nie, nie będziesz tworzył shielda. Plazma. O. Wchodzę chyba plazmę. Przynajmniej z supporta tam. Co tu ma jeszcze? Z supporta się nie sprawdziła ten shield. Mało była przydatna. Wybierzmy. Nie, shielda. Chociaż... Nie, wybierzmy obszar plazmy.
Lay down burning plasma across an area, devastating
Pójdźmy w atak niż w obronę.
for extra effect, flush enemies into
To mówią, najlepszą obroną jest atak, także tak zróbmy.
And Dr. Weir, we're gonna need him.
Dobra, uzupełnijmy granaty. Zabawka. O! Już leciał Barnes. Nie, to broń. Dobra, prawie pełen magazynek tu jeszcze zbierzmy. Amunicja, no nie, snajperka mi nie leży. Granaty pełne. Tu gdzieś broń wyrzuciłem. Nie można jej podnieść. O. Tak, nic ciekawego, żadnej nowej broni. O, super. To się przyda. Wiedziałem, że jak dobrze poszukamy, to się znajdzie coś lepszego niż snajperka. Wyrzutnia rakiet zawsze się przyda na cięższych przeciwników. Dobra, idziemy do supermarketu na zakupy. Super muzyczka. Dzień dobry, poproszę kilo mąki, kilo bułki, jakieś pieczywo i trochę obcych. Coś znajdziemy nowego, zaraz zobaczmy, poszukajmy. O, kolejna znajdźka. O, pan z policji coś planuje, tam jest zapas amunicji, ale nie do naszego typu. No tak, bo mamy w sumie całą energetyczną broń, a nie w sumie całą kosmiczną broń. Kosmitów mamy, a nie naszą. No, to jest wyjście, a jakaś znajdźka. Dobra.
Tak. List, kto jest zatrudniony, jakiś tam... Nikogo nie ma w tym supermarkecie, niestety. Dobra, wychodzimy. No właśnie. O, doktorek do naszej drużyny chyba dołącza.
This way.
Super, w czwórkę teraz. Ciekawe, czy będziemy mieli możliwość wydawania mu komend.
Look at them.
Czy też nie. Ciekawe, co tam się dzieje.
William?
Welcome to the field, Doctor.
Thank you, William. I'm keen to see what's inside that tower and to study Mosaic's communications up close.
Ach, niech się opłaci, stary.
This transmitter may
Przegrywamy. Agent De Silva jest chory, a ty chcesz coś badać.
Discoveries alone tremendous scientific advantage.
No właśnie, chrzanie twoje.
We've lost good men trying to get into this tower.
Masz odnaleźć i wyleczyć agenta De Silva i tutaj
If we don't personally responsible.
I'm sorry, I didn't mean to.
jakieś nowe materiały masz pozyskać.
Don't give me an apology. Just make sure this is all worth it.
No właśnie, niech będzie warte wysiłku, jaki w to wkładamy i ile ludzi żeśmy stracili.
I promise. This will give us our chance to strike for all the friends we've lost.
Am I gonna have to babysit you in there?
I'll have you know I fought in the Pacific.
O!
I was with the 9th at the liberation of Borneo.
Przynajmniej jest doświadczony.
My way around a long arm.
Good to know.
Nie trzeba będzie go niańczyć.
Stay behind me. You're here for support, not
Walczył podczas drugiej wojny na Pacyfiku.
And that's what I intend to do.
Także całkiem nieźle.
expect inside the tower.
The tower is fully controlled by Mosaic.
Aha, wieża jest kontrolowana cała.
More like communication, really. How can I put it? Mosaic will talk to whoever will listen.
You talk about it like it's a living thing.
In a way, it is. It isn't sentient, but it has an extremely intelligence.
No dobra, doktorku, oprócz tego, że tam jest mozaika, nic nie powiedziałeś nam, co nas czeka.
Its behavior to the intentions of whoever sends the proper commands to the network.
Sam nie wiesz, no.
Intelligence. It can think?
Within the limits of its programming, yes. Mosaic is simply a machine, but one of amazing, fascinating complexity.
How are we getting in?
No guarantees, but after studying Mosaic, I believe I can tap into it. Perhaps even gain control of some of the
No to dobrze by było, jakbyś zyskał kontrolę nad systemem.
You're wrong. Be a short trip.
Bo jak nie, to to będzie krótka podróż.
decade of research.
And the sleepwalkers?
No idea. Forced labor, perhaps? Re-education? The possibilities are unpleasant.
Great. We need to get a transponder and get out.
Niestety nie wie, co tu robią
You're positive you know what it is.
Sleepwalkersi, dlaczego wchodzą w te kapsuły.
Mosaic relays its communications through a network in this tower.
Może przeprogramowanie, albo może produkują outsiderów z nich.
According to the field, I should be able to recover a transponder from the ship inside.
Przemieniają ich w obcych, a my ich teraz zabijamy.
Why?
Once I find the terminal, I can bring down the defenses long enough for you to find the gate and capture a transponder.
No to by było ciekawe.
If I've correctly mapped the Mosaic protocols, that is.
You don't sound very sure of yourself, Doc.
No science is exact, Carter.
No właśnie, jakieś urządzenia musimy przechwycić z tej wieży, także...
Go.
No, znajdźka. Udajmy się tam. Znowu ktoś z policji zostawił nam jakieś wskazówki.
Give 'em one for me, Carter.
Spoko, Barnes. Na pewno damy im popalić.
Come on.
No już, już, spokojnie, bądź taki niecierpliwy. No, co to?
Look out! Let's keep moving.
No, miejmy nadzieję, że to nie było skryptowane i że faktycznie zareagował poprawnie. O, kolejny. No, nie skacz. No, ktoś go zdjął. No całkiem nieźle. Mi się nie udało. Niestety muszę nad celnością poprawić.
How do they know to come here?
Mosaic tells them, the same way it coordinates the outsiders and commands the infected sleeper agents.
How do the infected go from that to these sleepwalkers?
The human mind can only
Pozbierajmy. No ciekawe właśnie, skąd oni wiedzą, że mają tu przyjść.
Mosaic's control for so long burning out, leaving them as sleepwalkers.
I po co?
Nico was able to fight it.
Yes, but only people with exceptional willpower could fight it.
Siłą woli mogą zwalczać
Nico was one of the few, as was Lawrence.
za urządzenia mozaiki.
The Silver's team came this way.
Dobra.
The right path.
Dalej w następnym odcinku uzupełnijmy zapasy. Widzimy się w dalszej części. Na razie, hej!